Nie była to bitwa znacząca, nie stanowiła momentu zwrotnego w historii, jednak dla Tarnobrzeżan stała się wyjątkową za sprawą Bartosza Głowackiego, walecznego kosyniera. 4 kwietnia był dla mieszkańców Tarnobrzega dniem szczególnie ważnym. Na placu Bartosza Głowackiego zorganizowano 220. rocznicę bitwy pod Racławicami, w której to według legendy Bartosz Głowacki zasłynął swoją walecznością i męstwem.
W trakcie tej bitwy narodziła się legenda jeszcze jednego człowieka, mianowicie Bartosza Głowackiego, prostego chłopa, który wraz z grupą kosynierów wziął udział w tej bitwie i w tej bitwie się na tyle odznaczył, że otrzymał wolność, otrzymał stopień oficerski i stał się swoistą legendą.
By uczcić to wydarzenie, na placu Bartosza Głowackiego pojawili się uczniowie wielu szkół, uczniowie szkół mundurowych ubrani w odświętne mundury wojskowe, przedstawiciele miasta oraz mieszkańcy Tarnobrzega. Oprawę artystyczną przygotowali uczniowie szkoły ponadgimnazjalnej nr 2, której patronem jest właśnie Bartosz Głowacki. Dzięki uczniom mogliśmy poznać wiele faktów związanych z bitwą pod Racławicami, ale i wysłuchać wspaniałych piosenek patriotycznych.
Młodzież tejże szkoły przygotowała taką część historyczno-artystyczną, która nawiązuje tak do Bitwy Racławickiej, jak i do postaci Bartosza, tej rzeczywistej postaci, jak i tej, która stoi tutaj na cokole na naszym rynku.
Od kiedy legenda o Bartoszu Głowackim dotarła do Tarnobrzega, on sam i jego pomnik stały się symbolami naszego miasta.
Bartosz Głowacki od tego momentu jest dzisiaj obok klasztoru Ojców Dominikanów i obrazu Matki Boskiej Dzikowskiej, obok Zamku Dzikowskiego i tradycji tarnowskich, jest jednym z symboli tego miasta.
Celem tych obchodów nie było tylko uczczenie rocznicy stoczonej 220 lat temu bitwy. Organizatorzy chcieli również dotrzeć do młodych tarnobrzeżan i przekazać pewną naukę, zaszczepić w nich ducha patriotyzmu oraz skłonić do refleksji na temat naszego pochodzenia.
Przekaz, który mówi jedno: jeżeli nie znamy naszej przeszłości, jeżeli nie znamy tego, co nas tak naprawdę ukształtowało, to nie jesteśmy w stanie odpowiedzieć sobie na pytanie, które wcześniej czy później do nas dotrze, na pytanie, kim jesteśmy. I stąd uważam, tak ważne jest mówienie o historii i stąd tak ważne jest czczenie rocznic takich jak chociażby dzisiejsza.
Pod koniec Anna Czaplińska, naczelnik Wydziału Edukacji, Zdrowia, Kultury i Sportu, wraz z prezydentem i jego zastępcą złożyli kwiaty oraz znicz przed pomnikiem Bartosza Głowackiego, po czym poczty sztandarowe ze wszystkich szkół oddały honor kosynierowi.